Program sponsoruje SRW, firma rozliczająca czas pracy kierowców.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Na program zaprasza sponsor, producent olejów silnikowych Qualitium Motor Oil.
Witajcie w programie Na Osi, w którym dziś pokażemy kilka tuningowanych ciężarówek prosto z najwyższej półki. Ale nie zabraknie też innych tematów, bo mamy w zanadrzu. Najpiękniejsze auta na 12. Qualitium Master Truck. Ale najpierw pojeździmy manem z silnikiem D38. Zajmiemy się też tematem agresji na drodze i poznamy kierowcę oraz jego ciężarówkę. Odjazd! Technika pokaże nam dzisiaj swoje dwa oblicza. Surową inżynierską formę z jednej i graniczącą z artyzmem postać z drugiej. Ale zanim przejdziemy do dania głównego, pora na przystawkę. Zapraszam na stroboskop.
Zakończony niedawno zlot Qualitium Master Truck dał okazję do podziwiania najładniejszych pojazdów z całej Europy, o czym możecie się przekonywać w kolejnych relacjach z tego międzynarodowego spotkania tuningowców. My, będąc pilnymi obserwatorami, zauważyliśmy pojawienie się pewnego nowego trendu. Otóż dało się dostrzec, że Skandynawowie już nieco mniej hołubią rodzime marki, a zwrócili uwagę na Mercedesy, zaś zwolniony przez Szwedów i Finów obszar zainteresowań przejęli Niemcy. Okazuje się, że nie tylko natura nie znosi próżni. Pojazdy podążające z Finlandii na opolski zlot Qualitium Master Truck część trasy przebywały drogą morską. Przeprawę pomogła zorganizować firma Eron Trans, jeden z czołowych polskich operatorów logistycznych. W drodze na zlot pojazdy i ich kierowcy znaleźli spokojne miejsce na odpoczynek w porcie Radomsko, a o tym, jak samochody prezentowały się na Qualitium Master Truck, dowiecie się w jednym z kolejnych programów. 113 lat temu, 28 sierpnia 1903 roku, założono Harley Davidson Motor Company, markę, do której jak ulał pasuje mocno ostatnio nadużywane słówko kultowa.
W 1904 roku zbudowano 8 motocykli, a w 1906 około 50. 17 września 1907 roku firmę wpisano do amerykańskiego rejestru przedsiębiorstw i od tamtego dnia jej siedziba pozostała w tym samym miejscu. Maszyny Harley-Davidson były gwiazdami filmowymi, jak choćby w obrazie Easy Rider z 1969 roku. Niektórzy wskazują, że nazwa gatunku muzycznego heavy metal wywodzi się ze slangu Harley'owców, tak czasem nazywających swoje motory. Zaś najczęściej przytaczana przez nich anegdota mówi, że pierwszy gaźnik William Harley wraz z braćmi Davidson skonstruowali z puszki po pomidorach.
Sercem pojazdu jest silnik, a jego parametry i rytm pracy wyznaczają obszary zastosowania auta. Zobaczmy, jak sprawuje się nowy silnik MAN-a oznaczony symbolem D38.
D38 to symbol, który obecnie zdobi najmocniejsze pojazdy ze stajni MAN, wyposażane w silniki o mocach 520, 560 lub 640 koni mechanicznych. Przewidziano je zarówno do zastosowań szosowych, jak i budowlanych. W nasze ręce trafił niedawno taki ciągnik posiadający środkową co do mocy jednostkę z tej tchnącej potęgą rodziny. Testowany ciągnik siodłowy TGX 18560 BLS w układzie 4x2 przeznaczony jest do transkontynentalnego transportu międzynarodowego i niestraszne mu sięgające chmur górskie szczyty. Poza oznaczeniem D38 prawie nie można tego pojazdu odróżnić od innych ciągników rodziny TGX. Do braku osłony przeciwsłonecznej zdążyliśmy już nieco przywyknąć, zatem wyróżnikiem stają się metalowe nakładki na stopniach wejściowych do kabiny oraz na podnóżku, dającym swobodny dostęp do szyby czołowej. Najwyższa z możliwych kabin zapewnia fantastyczne warunki bytowe dwóm kierowcom. Jest gdzie schować rzeczy osobiste, można swobodnie w niej stanąć, aby rozprostować kości. Zautomatyzowana skrzynia biegów ZF12 MAN Tipmatic obsługiwana jest za pomocą ergonomicznego pokrętła znajdującego się w naturalnym położeniu tuż obok dźwigni hamulca.
Jak ta maszyna sprawdza się w praktyce? W testowanej wersji o 560 koniach mocy oraz sięgającym 2700 Nm w momencie obrotowym jazda nawet w pełni załadowanym pojazdem nie sprawia żadnych trudności. Ruszanie i przyspieszanie są dynamiczne. Nadwyżka mocy nie jest jednak okupiona większym zużyciem paliwa. A tak właściwie jej obecność to gwarancja ekonomiki pracy. Samochód z silnikiem D38 nie męczy się i częściej pracuje w optymalnych zakresach. Producent obiecuje 6% redukcję spalania w stosunku do poprzednika. Gdyby jednak konsumpcja oleju napędowego przekraczała te założenia, mamy stosowny jego zapas, co i tak pozwoli na daleki zasięg. Przygotowano dwa zbiorniki po 580 litrów każdy oraz 80-litrowy na AdBlue. Wyhamowanie rozpędzonego mocą nowego silnika zestawu skutecznie wspomaga wydajny intarder firmy ZF o mocy 600 kW. Komputer pokładowy obsługiwany jest z poziomu przycisków na kierownicy i prawej manetki. Intuicyjne menu oraz określenia w języku polskim ułatwiają komunikację kierowcy z pojazdem. Komu możemy polecić ten ciągnik? Takim pojazdem powinni być zainteresowani przewoźnicy, którzy bardzo często wykorzystują pełną ładowność, na przykład przewożący kruszywa. Nadwyżkę mocy z pewnością docenią także floty pokonujące Alpy, Pireneje czy Ural.
Domeną tak wyposażonego MAN-a są najdłuższe transkontynentalne szlaki. A teraz bardzo ważny temat. Rzecz będzie o drogowej agresji. Patrzcie i słuchajcie.
Agresja na drodze. Czasami jesteśmy jej ofiarą, jednak często sami wymierzamy sprawiedliwość innym użytkownikom naszych dróg, poprzez gesty, słowa, a nierzadko ręcznie.
Faktycznie jest tak, że kierowcy w Polsce charakteryzują się bardzo dużą agresywnością na drodze, także spektrum ich zachowań jest bardzo silne, a to przekłada się bezpośrednio na ilość popełnianych błędów, co za tym idzie ilość wypadków we flocie.
Różne instytucje zajmują się tą tematyką i wielu specjalistów próbuje ustalić, jakie są przyczyny takich zachowań i która grupa użytkowników dróg jest sprawcą największej ilości zdarzeń.
Różne doniesienia z badań na różnych grupach kierowców świadczą o tym, że te zachowania agresywne są podobne. Agresja nie bierze się znikąd. Agresja jest sposobem, jednym ze sposobów na zrealizowanie pewnych nagromadzonych frustracji, negatywnych emocji. Kiedy się śpieszymy, jesteśmy zmęczeni, nasza odporność na agresję, na czynniki wywołujące agresję spada, szybciej im ulegamy.
Sprawa nie jest jednak taka prosta. Musimy pamiętać, że nasz organizm to bardzo skomplikowane laboratorium chemiczne i zachodzące w nim interakcje pomiędzy dostarczanymi produktami też mają niebagatelny wpływ na nasze zachowanie.
Dzisiejsi kierowcy są pod wpływem rozmaitych substancji chemicznych, od tych najbardziej popularnych, jak metyloksantyny, czyli kofeina w kawie, teina w herbacie, czy teobromina w ramach kakao. Wkłada się do tego szereg rozmaitych substancji wynikających z naszego przewlekłego leczenia. Wszystkie te leki będą wpływały również na układ nerwowy, również będą wpływały na naszą zdolność do kierowania pojazdem mechanicznym.
Jak widzimy, poziom agresji może być warunkowany predyspozycjami psychofizycznymi, ale też ilością i jakością dostarczonych do organizmu substancji. Z pewnością dużo jeszcze wody w Wiśle upłynie, zanim fachowcy ustalą źródła agresji i znajdą antidotum. Zanim to nastąpi, my sami możemy sprawić, by jeździło się nam łatwiej i przyjemniej. Bo nie trzeba dużo. Wystarczy uśmiech na twarzy, odrobina dobrej woli i zwykłe dziękuję i przepraszam. Gwarantujemy, że stosując te proste zasady drogi się poszerzą, słupy pokryją gumą, a rzeki pojazdów będą płynęły bez przestojów i każdy na czas dotrze do swojego celu.
Więcej spokoju i opanowania z pewnością wyjdzie na dobre nam wszystkim. Przemyślcie to podczas krótkiej przerwy, na którą teraz zapraszam. A zaraz po niej poznamy kierowcę i jego ciężarówkę. Pokażemy najpiękniejsze auta, jakie dotarły na zlot Qualitium Master Truck. Zostańcie z nami, bo za moment jesteśmy z powrotem.
I oglądających wystawione dafy. Zresztą aut tej marki nie brakowało na zlotowym placu i to w stanie innym od tego, w jakim opuściły fabrykę, bo przecież Qualitium Master Truck gromadzi przede wszystkim ciężarówki tuningowane. Pośród bez mała setki holenderskich ciężarówek dostrzec można było zarówno zlotowych weteranów, jak i pojazdy premierowe. Takimi właśnie były auta wystawiane przez firmę Nika Trans. Doktor i pasiasty czarno-biały XF, groźnie łypiący trojgiem oczu. Skoro zaczęliśmy od DAF-a, to wedle klucza alfabetycznego następne w kolejności musi być Iveco. Aut włoskiej marki nie było tak wiele, ale za to wśród nich zobaczyć się dało prawdziwe perełki. Jedną z nich była pomoc drogowa Tytan, inną z całą pewnością pojazd ze słowackiej firmy Motyl. Kontynuując nasz alfabetem dyktowany przegląd, zajrzymy teraz na podwórko Mana.
Wśród kilkudziesięciu przedstawicieli tej marki brylowały modele TGX, co nie oznacza, że nie było innych odmian, a nawet pojazdów mocno leciwych. Rytm manom nadawał Iron Maiden. Indiańskie lato trzymało sztamę ze zlotową aurą, a w swoim zakątku buszowało całe stado tygrysów. Na szczęście te wielkie kociaki nie pokazywały pazurów i tylko czasem pomrukiwały silnikami, jakby wyrażając zadowolenie, że nie muszą tyrać w pocie czoła, a mogą się wygrzewać na słoneczku. Równie gorąca atmosfera panowała przynajmniej na jednym z Mercedesów, bo właśnie do pojazdów tej marki teraz zmierzamy. Mowa oczywiście o niezwykłej saunie, w którą fiński właściciel zmienił swojego Actrosa. Nie mogło zabraknąć czarnej perły, tradycyjnie wystawionej pośród rekwizytów nawiązujących do motywu przewodniego tuningu zestawu. W nieco innym zakątku zlotowego placu jeden z Mercedesów przekonywał, że i w sporcie ta marka daje sobie radę. Rywalizacja i smak zwycięstwa nieobce są także firmie Renault, ale na 12. Qualitium Master Trucku wyścigowe bolidy zastąpiono modelem T, coraz ostrzej goniącym czołówkę rankingów sprzedaży. W dość sporej liczbie przybyły na zlot auta z poprzedniej generacji francuskich ciężarówek, czyli Premium i Magnum, dowodząc, że sentyment do telewizorka i jego mniejszego brata ciągle jeszcze nie opuszcza właścicieli. Jeszcze więcej przywiązania do marki wykazują miłośnicy Scanii, co widać było po ogromnej ilości samochodów z gryfem. Naliczyliśmy ich ponad setkę. Prym pośród nich wiodła chorwacka Czerwona Róża, ale nie zabrakło pojazdów na polskich, szwedzkich, niemieckich, norweskich i fińskich blachach. To właśnie z ostatnio wymienionego kraju przyjechała wspaniała Birds on Wire i pojazd ratowniczy z firmy Sulinko. Klasą dla siebie były pojazdy wystawione przez firmę Repiński, jak choćby zestaw nazwany Division 303, a szczególną uwagę zwracała na siebie Scania R z Drewnolandu, atakująca uszy zwiedzających potężnym zestawem audio. Tylko nieco mniej liczna była reprezentacja innego szwedzkiego producenta, bo Volvo również potrafi zawładnąć sercem i uczuciami. Jednymi z piękniejszych aut tej marki były oczywiście Braveheart z Finlandii i Phil Collins z Niemiec. Ale i krajowi przewoźnicy mogą pochwalić się tuningiem na najwyższym poziomie, o czym przekonywały choćby Minionki czy Volvo Tron Eurotransu. Wspomnieć jeszcze wypada o niemałej liczbie pojazdów amerykańskich oraz o motocyklach dopełniających przekrój napędzanych silnikami maszyn, które przybyły na 12. zlot Qualitium Master Truck.
To jednak zostawmy na inną okazję, bo teraz wypada nieco odetchnąć. Doskonałym do tego pretekstem może być muzyka dobiegająca ze zlotowej estrady.
Well, I ain't never been a baby no time. No, I can see the sweet champagne. I didn't beer all night in a tavern or in Hong Kong for fun and title game. I've got posters on my wall of skinny in a cell. Some people look down on me, and I don't have a rep. I stand with you down with the tongue with the baby on my hip. 'Cause I am redneck woman, I am high class bro. I'm just a product of my race, and I said A-I-N-E-O. And I keep my Christmas lights on my promo Tommy long. And I hold the world to every channel down your song. So here's to all my sisters out there keeping it country. Let me feel a big hell yeah from the girl next girl like me. Hell yeah. Victoria's Secret, when it starts real nice. But I can see back downtown face, I'm not to have price. I still look sexy, just sexy, and the models on TV. No, I don't need all this on there, my baby, you don't me. Well, you think in my fashion, a little too hardcore, but I ain't making to with all with a baby on my hip. 'Cause I am redneck woman, I am high class bro. I'm just supportive for my race, and I say yeah, I-N-E-O. And I keep my Christmas lights on all the turn on radio. And there are LNAs to every turn and down their song. So here's to all my sisters out there keeping it country. Let me feel a big hell yeah from the redneck girls like me. Hell yeah. Hey, I am redneck woman, I am high class bro. I'm just supportive for my racing. I say A-I-N-E-O. And I keep my Christmas lights on my probatory long. And I owe the world to every Channel Jackson song. So here's to all my sisters out there even in country. Let me feel the big hell Yeah, from the redneck girls like me. I said, hell yeah. I said, hell yeah. I said, hell yeah. I said, hell yeah.
Sponsorem programu był producent oleju Qualitium Motor Oil do pojazdów osobowych i ciężarowych.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.
Program sponsoruje SRW, firma rozliczająca czas pracy kierowców.